Siemaneczko, z tej strony Michus, witam was w pierwszym odcinku z Farminga 17 na moim kanale. Dzisiaj gramy sobie na mapie Osina V2. Będziemy się starać grać w miarę realną, w miarę możliwości Farminga realnie, na maszynach raczej oryginalnych. Także na początku może małe przedstawienie gospodarki. Zetor Proxima 120 Power, rozsiewacz Kverneland, siewnik Kverneland. W tych drzwiach stoi Zetor Forterra 150 HD z obciążnikiem. Tutaj mamy przyczepę Metaltech DB9, DB8 8-tonową. Dalej opryskiwacz Amazona 20 chyba 4 metry ma. Tutaj mamy header wraz z wózkiem do New Hollanda, beczkę Garanta. Następnie, jak widać, kosiarka Pottingera, zbiornik na wodę Joskina, gnojara Metal Farmtecha. Mi się cały czas myli. Tutaj mamy Kuna Gruber, pług też Kuna, czteroskibowy, obrotówka i talerzówka 3 metry też Kvernelanda. Tutaj mamy Wikona przetrząsacz i Pottingera zgrabiarki. Wszystkie maszyny były na start. I tu mamy jeszcze Combine New Hollanda TC590. No, także tak wygląda nasza gospodarka. Odcinki będą około 15 minut miały, przynajmniej będę się starał takie robić. No i co, w dzisiejszym odcinku wchodzimy sobie do ciągnika, zaczepiamy rozsiewacz i jedziemy rozsiać nawóz na dwa pola. Aha, tu jest paliwo, dobra. Pomyliło mi się. Musimy sobie te wrota otworzyć. Nawóz tutaj, dobra. No okej, napełniamy.
Teraz będzie ciężko stąd wyjechać. O, jest. Dobra. Jedziemy. No i dzisiaj będziemy sobie obsiewać to tutaj właśnie pole, to jest bodajże pszenica. No i co? Włączamy rozsiewacz i jedziemy. W następnym odcinku prawdopodobnie będą żniwa. Także tak. Ogólnie piszcie mi jakieś tematy w komentarzach na odcinki, coś w ten deseń, bo tak nie mam za bardzo o czym gadać. I miejmy nadzieję, że mi wena od nagrywania nie ucieknie. Jest teraz, prawdę mówiąc, prawie końcówka wakacji. Tak wiem, w realu się nie wjeżdża do sąsiada na pole z nawozem. Sam mam gospodarstwo, także wiem. Jest już, prawdę mówiąc, końcówka wakacji, już niecały miesiąc został. Dzisiaj jest bodajże 9 sierpień. U mnie w realu już żniwa, prawdę mówiąc, skończone. Zostało ostatnie 5 hektarów z 15. I w dwóch kawałkach, także no szybko to miejmy nadzieję, że pójdzie. W ogóle piszcie, jak u was sypało pszenżyto, ludzie, bo u mnie naprawdę rewelacyjnie. Na drugiej klasie ziemi sypało 8 ton z hektara. Czyli no. I tak samo słoma, tato mówił, że od 2002 roku, jak tylko kupił tą prasę, co teraz mamy, można ją zobaczyć na kanale PyszczynTeam, tam nagrywam sobie z Reala filmiki, że pierwszy rok prasował takie grube rzędy. Także naprawdę słomy w tym roku prawdopodobnie brakować nam nie będzie. Zboże też ładnie sypie, tym bardziej pszenica. Sąsiad nie zdążył zrobić kółka na poprzeczniaku, już był pełen zbiornik w bizonie, super, także no w tym roku sypie naprawdę ładnie i to najlepsze jest to, że ta pszenica była siana długo po terminie, bo była siana jakoś... Okej, witam was w cięciu. Jak w każdym odcinku musiał mi ktoś do pokoju wleść. No, także my lecimy sobie dalej z tym nawozem.
O czym tam jeszcze mogę pogadać? Ogólnie odnośnie kanału PyszczynTeam, link powinniście mieć w opisie, o ile nie zapomnę wstawić. To właśnie kamera do nagrywania z kamerą na głowie mi się działa po prostu jak chcę, bo to jest ActiveCam 3.3, także czasami się włączy, jak się włączy, to nagrywa albo 2 godziny potrafi nagrywać, albo 5 minut, także zależy od humoru kamery. Ostatnio się w ogóle włączyć nie chcę, muszę odesłać na gwarancję. I prawdopodobnie będę kupował GoPro Hero Session, nie wiem, jak to się czyta. No to takie GoPro mniejsze. Po prostu. I z tym GoPrem będę nagrywał prawdopodobnie. Tylko nie wiem właśnie kiedy kupię, muszę sobie pieniądze uzbierać. Ale naprawdę ta mapa ładnie wygląda, jest w takim klimacie jak u mnie, że jest dość płasko dużo, ale są też takie góry. O, tak samo jak patrzę do tyłu. W sumie bym mógł zwiększyć dystans renderowania roślin. Ale to już tam trudno się mówi. Nie mam o czym gadać po prostu. Także piszcie mi w komentarzu jakieś ciekawe tematy. Dobra, jak sobie skończymy to pole obsiewać, to myślę, że będzie akurat coś koło 12 minut. Przynajmniej tak przeczuwam.
Dobra. Ostatnie przejście. Ogólnie mapa tak wygląda, jakby ktoś nigdy Osiny nie widział. Jest wzorowana na prawdziwej, no po prostu prawdziwej miejscowości. Na Google Mapach ktoś na grupie Piraci z Torrentów. Pozdrawiam adminów wszystkich ludzi, którzy tam się znajdują. Udostępnił właśnie zdjęcie z góry jakiejś miejscowości. Nie pamiętam, czy ona się Osina nazywa, czy jak. No i tam było tak typowo taka sama mapa. Podobna przynajmniej. Do Osiny. Dobra. Nawiezione. Chwila, tak. No, mamy nawiezione już te dwa pola. Także co, w przyszłym odcinku... Chwila. Ten ma plandekę czy nie? Nie, nie ma plandeki ten rozsiewacz. W przyszłym odcinku będziemy sobie prawdopodobnie... Bo wiecie, to jeszcze się kupsujemy, może tam jakieś jedno pole obsiejemy. W przyszłym odcinku będziemy prawdopodobnie żniwować, jak już mówiłem. Także zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Najwyżej się do tych buraczków wypożyczę jakiś kombajn na chwilę. Sobie też obsiejemy. Albo czemu nie? Dobra. Ach, na drugie pole wleci. Trochę. No okej. Dobra, wracamy na gospo. Dobra.
Także to by było tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zapraszam do oglądania kolejnych. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.